Nazywał się Geralt z Rivii. Był wiedźminem, zabójcą potworów.
Wiesz, czym się zajmują Wiedźmini?
Każdy pętak to wie. Wiedźmini to są tacy czarownicy, tylko trochę gorsi.
Gorsi?
Ano gorsi.
Słyszałeś o salamandrze?
Słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Przyznaję, że w odmienny sposób imaginowałem sobie nasze ponowne spotkanie.
Źle cię oceniłam, widząc w tobie jedynie zabójcę potworów.
Wiele zyskuję przy bliższym poznaniu.
To nigdy nie była kraina mlekiem i miodem płynąca. Teraz jeszcze spłynęła krwią.
Już rozumiesz, czemu jestem na dworze Emhyra? Trochę lat minęło, odkąd ćwiczyliście razem w Kaer Morhen.
Miałem koszmar.
Byłeś jedynie błędem historii. Błędem.
To może być jedyna szansa.
Ciebie nie dostanie.
Niech i tak będzie. To już skończy się twoja ucieczka przed śmiercią.
Tark Ambra der Hadrean!
Pięknie, kurwa. Pięknie.